Hop, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek, prawdopodobnie ostatni z Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist Link Evolution. I powiem wam tak. Jest wtorek, godzina dwunasta czterdzieści pięć. Za trzy godziny, cztery godziny i piętnaście minut powinien wyjść odcinek, a ja go nagrywam. Dlaczegoż? Ponieważ e, wczoraj sobie pięknie grałem w tą grę, wiadomo, nagrywałem. Robię sobie pojedynek z Dartzem. Pierwszą walkę oczywiście przegrałem. Normalnym, ta, normalnie moją talią już wygrałem. Później przechodzę do walki z Yugim. I co? I nagle BUM! Zacięło się. I to zacięło się tak mega chamsko. I zaraz wam pokażę dlaczego. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że używam dobrej karty, mam szansę nawet wygrać. I co z tego, skoro mogę poruszać się tak po planszy, tak? Mogę cały czas ruszać aż tymi z tymi. Jak pojawia się jakaś karta, to nie mogę jej przewijać ani nic, żeby było śmieszniej. W ogóle myszką nie mogłem ruszyć. Stwierdziłem, wyłączę nagrywanie, wyłączę tam nagrywanie, nagrywanie się nie chce wyłączyć. Jest to tylko, że zatrzymywanie, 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 ale się nie zatrzyma nagrywanie. Trzeba było resetować całego laptopa. Hurra! Po prostu przy tej grze to strach się bać. Dlatego mam nadzieję, że to jest ostatni odcinek i nie będę musiał się już tą grą prze- przejmować przez x czasu. Zrobię następną serię z innej gry i wtedy wrócimy do tego. Ale na to jeszcze musimy poczekać. I tego pojedynku też nie wygram, jestem pewny. O! O, właśnie, w tym pojedynku z Dartzem miałem trzy, chyba trzy te karty na ręku i ono przez, ta karta przyszła trzech yy, Legendary Knight i całą trójkę miałem w ręku i trzy te karty. Ale muszę poświęcić jednego wojownika z planszy i trzy Legendary Dragon Spells, czy na przykład to. <clears throat> I co? I ciula. Bo muszę poświęcić trzy z ręki lub z cmentarza. Nie miałem ani jednej. I już widzę, że tą walkę oczywiście też przegramy, tak? Nie ma tak łatwo. No co wyciągasz takie durne karty? Koleś jest niestety o tyle dobry, że on ma potwory, które mają wysoki atak ogólnie, które możesz, możemy przeczytać od razu, plus Seal jeszcze zwiększa mu to o ile? O pięćset. O, Mirror Force! <laughs> Fajnie, że mogę go użyć. Że mogę mieć jakieś potwory, które będę mógł, które będę mógł obronić.
Po prostu... Ta gra nie ma serca ani uczuć. No na pewno. Idź mnie z tym. Jakby to powiedział Siara, idź mnie z tą wichurą. I błagam coś, co mogę przyzwać? Ta. Ja żebym widział coś, co mogę przyzwać. Ciebie wywalę. O, co tu mamy? Mm. Ho, ho, ho. Ciebie, bo ty jesteś na ciula potrzebna. Chociaż w sumie tutaj mamy coś na właśnie. Dark Magician Girl. Ale ciu z tym. Eee... <clears throat> Niech pomyślę. O, co tu mamy? Is equipped to a monster by this effect. A, a to? Second attack. Cokolwiek. I tak tą walkę przegramy. Umówmy się. <clears throat> Ale w sumie można tego użyć tylko po to, żeby poświęcić i przyzwać Summon Skull. Tak, to co zrobiłem było debilne, bo po co to zużywać? Ale w tym tkwi jakaś strategia. Zadam więcej obrażeń. Plus mamy Mirror Force, więc jak coś się jeszcze obronimy i zabierzemy drugie dwa i pół tysiąca. Okej. Czy on ma coś, co jest słabsze niż to, co mam? Aż się czuję z tym zażenowany. O, o, o. Nie! <clears throat> Tia. Hmm. Fang of Kritas, ale to mi nic nie da, bo to mi przyzwie najwyżej... Okej, nieważne. Przyzywam. Szczerze myślałem, że to przyzwie coś głupiego. A tu bum! <clears throat> Mamy silnego potwora. Co tu mamy? When monster you control target for an attack. Uuu.
To mi się podoba, powiem szczerze. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak dobra karta. Ojcz. Też nie, dobra. Zero obrony. <clears throat> Tylko się ciul mały wy-, ten, uciekł mi. To mi się nie podoba już. Ok. O właśnie, te, tego miałem jeszcze dwóch. I co? I ciulów sto. No znowu? Panie, pan nie ma żadnych kart w ręku? Czemu dwa razy z rzędu użył tej samej kombinacji? To się nie godzi się. Ja, jeszcze silniejsze karty przy... No więcej mu dajcie. Mirror Force? Czy nie Mirror Force? Ja zawsze jak widzę taką kartę, to się boję. Dodatkowe sto, sto obrażeń dla niego. Nie, nie, nie. O, dobra. Poszło. Czyli teoretycznie możemy mieć tu już nawet wygrane. Zobaczymy, czy się jeszcze uda to, co myślę, że się może udać. No, come to papa, come to papa. Oj. Cholera jasna. Mm. Dobra. Papa stary. Teraz tak. To odchodzi. Tak. To odchodzi. I to odchodzi. <clears throat> Chodzi ten. Ten. Nie masz ze mną, stary, szans. Wygram, to choćby miał s-, no. Hermos. Baniszuj to. I Kritas. To. I Tiameus. To. Raz, dwa, trzy. Teraz mi się, stary, nie wywiniesz. Czy ja mogę... Uh, sending... Uh, and cannot... Okej. Okay.
Dobra. Czemu nie? To może być ciekawe. Szczerze, czegoś takiego jeszcze nigdy nie udało mi się zrobić, więc czuję się nieźle z tym. Dobra. Rozwalmy Dartza. Uda się bez yy, ten. Yy, bez... Yy, bez czego? Bez używania mojej normalnej talii. <laughs> Lepiej niż ostatnio. Już ostatnio te dwa pojedynki zajęły mi minutę dłużej niż ten. Jeden. Dobra, skończcie gadać. I teraz. Wiecie co? Nie. Zrobię cięcie. Ciach. I wracamy po cięciu. Tak naprawdę zrobiłem cięcie tylko, żeby wyłączyć nagrywanie i włączyć jeszcze raz. Najwyżej zmontuję dwa filmy. Oj, będzie ciężko to wtedy montować, bo mi się nie będzie chciało. Ale przynajmniej mam pewność, że pojedynek z Dartsem jest nagrany. A nie tak jak wtedy, że odpaliłem i ciula mam. Dobra. Jak to się mówi, one time kozie death. Auć, uderzyłem się łokciem o biurko. Brzydkie biurko. Masz czapę. Tak mi już odwala, bo ja chcę skończyć to. No, świetne karty na początek. Mm. Face unit. Uuu, to mogło być ciekawe. Summonujmy tego pana. I aktywujmy to. Szkoda, że to dziadko jak przeciwnik aktywuje czara. Tak byłoby o wiele ciekawiej i śmieszniej. A nie, to naturę, dobra. Ojć. Zaczyna z grubej rury. Nie podoba mi się to. No dobra, teraz nic nie zrobi. <clears throat> Więc mamy jakiekolwiek tam szanse. Summonujmy gammę. I kończymy. Już mamy dwa tysiące ataku. Jest lepiej. Ryly? Dziadek Ryly? Dziadek, Boże. Yugi. Nie, w sumie to taki dziadek, bo Yami Yugi jest stary. Niby zostało mu dwa tysiące atak, H P tylko. Teoretycznie dla nas spoko.
Ale no, mimo wszystko, nie do końca mnie się to podoba. Tak, rozwalmy to. Zaryzykuję, rozwalę jeszcze to. Dobra, przynajmniej jego kart stąd się tak pozbyliśmy. Zostało tylko Dark Magiciany. I mamy dwa i pół tysiąca. W następnej turze, jeżeli się uda. O... Tak, będziemy już więcej, będziemy mogli rozwalić Magicianów, ale ja mam jeszcze lepszy pomysł. <clears throat> Jeszcze głupszy. Ten pan i drugi Sword of Revealing Light. No to rozwalmy. Po kolei. O jeny. Nie wierzę w to. Trzy tysiące. Dark Magiciany muszą się chować. Aha, zwiększył. What? Trochę bez sensu było to, co zrobił, ale no coś tam znam, prawda? Jeszcze lepiej, że sprowadzając ich do pozycji obrony, sprawi, że mogę zniszczyć od razu oba, a nie tylko jednego. T, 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 wróć, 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 wróć. Bij, zabij. <laughs> pięćset H P mu zostało, nie wierzę. Jeżeli ja to wygram w taki sposób, to będzie śmiech na sali. Nie wierzę. Ej, serio? Tak, poproszę. Przybądź, mój drogi. <clears throat> Czyli to ja rozumiem. Jeszcze przezwijmy tego pana. Karty levelu to jest jednak coś, co jest mm, ciekawe. Znaczy ciekawe. E, fajnie się szybko tak rozwija z tym. Zwłaszcza jeżeli ma... wcześniej użyłem karty level up, żeby ewoluować chyba z Magiciana tego zwykłego, tego Silent Magician, tylko nie na, nie na, z trzeciego na piąty, jak to można zrobić, tylko z piątego od razu na ósmy. I nie wyszło. Bo nie. Ale dobrze. Przeszliśmy całą pierwszą serię z Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist Link Evolution, kampanię numer jeden. <clears throat> Um, zostało nam jeszcze ich aż pięć. Ale powiem wam szczerze, Um, wolę zrobić sobie małą przerwę od Yu-Gi-Oh! Ta seria i tak trwała długo, a jeżeli po- zrobić, że to będzie trwało jeszcze w kolejne tyle na G X-a, później znowu na pięć D, Zexala, Arc pięć i Vrains, to mi się odechciewa. Fajnie jest to sobie pograć tak o, na luzie, ale tak ciągle, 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 to już ma swoje takie, no nie. Bądźmy szczerzy. Duelist Challenge może kiedyś, może w formie takich randomów, jeżeli bym je przychodził, postaram się wam nagrać. Nie obiecuję. Znaczy dobra, postaram się, może z tego, coś z tego wyjdzie, ale nie ma co się za bardzo napalać, tak? Sama kampania będzie dla nas dostępna G X-a po nowej serii. W sensie jak skończy się jakaś seria mm, aktualna, która teraz leci, to wtedy wejdzie Yu-Gi-Oh! G X. A na razie zamiast tego zrobię, znajdę coś innego. Jeszcze nie wiem co, ale coś wymyślę. Dobra, bo przedłużam już głupio. Dziękuję wam za to, że to oglądaliście. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Wrócimy do niej najprawdopodobniej za niedługo. Możecie standardowo dać sobie łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Pamiętajcie, moc Exodii oraz serce kart, jak to zawsze mówił Yugi, zawsze będzie z wami. A ja żegnam cieplutko.